Cześć, witam wszystkich na moim kanale. Nie wiem, którym jedziemy autem, to jest vlog. Vlog, który będę nagrywała 2 miesiące z wakacji, co się będzie działo. Na moich wakacjach, może nie będę tak, po prostu. Będzie też pewnie może coś z morza, na pewno. Też będzie pewnie z Warszawy. Dobra. Już wam pokazuję, którym autkiem jedziemy. Dobra. Auto pańskie autko. Moje pańskie auto. Przepraszam. Chciała pokazać. Piękna siwka. Zawsze mówiłam zielonka. Siwka też fajna. Ale znalazłam 10 groszy. Kogo to jest? Kogo to jest? Ej, nikt nie odpowiada. To znaczy, że moja. Dobra. Poczekamy, widzowie. Tak. Nie, pięknie. Poczekajcie. Poczekajcie, muszę coś schować. Ale muszę wam pokazać, co ja wzięłam. Bo ja nie jeżdżę bez mojego plecaczka ciuciuch. Tutaj mamy igły. Nie wiem, po co mam tu chustę, ale nieważne. Do nosa. Wszystko tu mamy. W wszystkich kieszonkach jest coś. Ja chodziłam tak z rozpiętym. O! I teraz może mogłabym się coś skupić. No, zapinaj się. Czekajcie. Ej, dobra, jestem. Była mała awaria w telefonie. Nie, sorry. Poczekajcie, o, no już. No już zwyczajnie widzicie. To jest vlog. Zwykły, zwyczajny vlog. A po pierwsze... A weź do klatki się sprawdź, kiedy jedziemy. Naprawdę, bo ja to stoję od kilku minut. To jest podejrzane. Strasznie.
Jedziemy, widzowie, zieloną. Dobra, widzowie, jesteśmy na pizzy. Idziemy, idziemy, idziemy. Ja jestem, widzowie, na dworzu, bo po prostu tam się nie da wytrzymać. Nie na git. Pizza jest fajna, fajna. Patrzcie. No, super. Tutaj są takie te. No fajna pizza. Dobra, wchodzę do środka. Poczekaj. I polecam tą pizzerię w miarę. Pizzernia jakaś? Na pewno jakaś. Poczekaj. Owocowy warzywniak. Spytam się, czy to są owoce? Nie sądzę. Jakie są to owoce? Żabka! Robi wrażenie. A tu jest... Są takie krzesełka. Na dworze na przykład, a to jest ten. Idę po dwóje. Nie miała moja mama 2 złotych. Albo okej. Zobaczymy reszty coś zostanie. Zobaczymy, czy z reszty coś zostanie. Dobra, sprawdzamy. Dobra, to już koniec. Dobra była pizza. Bardzo dobra. To ser, ale tego jeszcze nie jadłam. Widzimy następnej, kochani. I dajcie sobie łapkę w górę i dzwoneczek.